Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Oczywiście w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Jak pamiętacie, w ostatnim, w ostatnim chyba odcinku dropnąłem nową postać, właśnie Jackie. Mam ją teraz tutaj, mam dziewiątą rangę, pierwszą moc, no jest dobrze. Też jeszcze tam niedawno dropnąłem pana P. No i mam też do niego skina, Agent P. No jest dobrze, jest dobrze jak na razie. A, jeszcze przypominam, na początek yy, wbijamy jak pod filmem, pod tym, na początek jak na razie jakieś dziesięć łapek w górę. No chyba że wam się podoba, no to przynajmniej jakieś, to możecie wbijać więcej. No i też dziesięć subskrypcji wbijamy. No ja już nie przedłużając, zaczynajmy. Zagram sobie na Solo Showdown, Jackie. No dobra, to gramy. Tutaj podczas gry mogę trochę się nie odzywać, bo będę zajęty grą, no ale tam będę się odzywał. O, coś... O, mamy drugą Jackie. To na początek sobie rozwalę skrzynkę. No rozwalaj się szybko. Dobra, rozwaliśmy. Może pój... Nie, ona ma dwie. No to nie. Spróbuję te dwie skrzynki rozwalić sobie. No dobra, lecimy. Tutaj muszę uważać trochę w krzakach. Hmm. O, tam już mamy Jackie. Same Jackie w ogóle grają na tej mapie jakoś. No dobra. To dam z tej radę. Kurde, kurde, kurde. No nie, no zabili mnie. Zabili mnie. No dobra, spróbujemy sobie jeszcze raz. Bez ten. Zagrajmy jeszcze raz ponownie. Nie wiem, chyba tutaj przed chwilą mi się trochę... Nie, przed chwilą chyba się głos wyłączył. Nie wiem, czy mnie słyszeliście. Mi się zdaje, że przed chwilą mi się chyba trochę głos wyłączył, ale, ale powinniście mnie słyszeć chyba. O, ta Jackie się jakoś nie ucieka. Nie boi się mnie. Dobra, weźmiemy sobie kolejną skrzynkę. Rozwalimy se. Siedmiu zadymiarzy, teraz muszę jakoś to przetrwać. O nie, ból mi to, co? Na serio, <laughs> po co on tutaj przyleciał? Dobra, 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 pyk. Pyk, pyk. No nie. Gdzie ona tam idzie? Sierota. Przyciągnąć ją.
Pyk, pyk, pyk. Ej, co się sta... Nie, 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 nie. O Boże, już prawie mnie... Karl, Karl, nie, daj mi spokój, proszę. Karl, daj mi spokój. Dobra, jak na razie daj mi spokój. A, dam sobie radę. Chodź tu do mnie, El Primo, dobra. I dawaj, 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 nie, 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 nie. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. O, patrz jak skocz. Nie przyciągnęło go. Dobrze jest, pojechany, no. No to fajnie. Dobrze poszło wszystko. O, i dziesiąta moc, dziesiąta ranga, sto star pointsów, no i jest fajnie. No, może zagramy sobie, zagrajmy sobie teraz może y, też panem P, bo też go niedawno dropnąłem. Akurat, o, mam blisko do nowej rangi, do trzynastej rangi. No dobra, to teraz może weźmy sobie duo. Duo spróbujemy sobie zagrać. Teraz będzie fajnie. Dobra, teraz musi nam dobrze pójść. Z, z Barleyem jestem, okej. O kurde, coś mi się zacięło, sorry. Nie roz... Ja sobie to rozwalę, no. Kurde, nie no, ona mnie goni, no nie zabije. Daj mi spokój. Daj mi spokój. Hmm, dobra, rzućmy sobie tutaj gdzieś wieżyczkę, może najlepiej gdzieś w krzaki. O, i załatwiona. No i fajnie. Dobra, idzie druga. Oj, nie chcę strzeliłem. Idzie Sandy, idzie Sandy. Nie, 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 Sandy, daj mi spokój. Rzucimy tutaj wieżyczkę. A gdzie jest Barley? A tam gdzieś łazi. Nexa Above się nazywa. O nie, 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 Frank, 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 Frank. I pyk, i zajechany, no. O kurde, Karluś. Dawaj, dawaj pingwinek, pingwinek zabije Karla. Patrzcie, pingwinek jaki pojeżdża. Nie. Nie dali się mojemu pingwinkowi. O nie, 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 nie. Tak to ja się nie dam. O, dwóch Franków. I oni, oni są razem. Bo mają sojusz chyba. Nie, no kurde. No szkoda. No dobra. No to niestety był taki krótki odcinek. To, to był taki krótki odcinek. Dzisiaj w końcu mogliście mnie usłyszeć podczas gry. No to ja się będę z wami powoli żegnał. Tutaj mam trzy skrzynki i niedługo będę miał Big Boxa. Może będę nagrywał opening. A ja się już z wami żegnam. Nara.